Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj danie typowo sezonowe, warzywa z patelni na bazie cukinii, papryki, pieczarek, cebuli, odpowiednie przyprawy, nie za dużo, bo tutaj smak warzyw odgrywa kluczową rolę i naprawdę fajne danie główne bądź dodatek do dania głównego gotowe. Robi się je błyskawicznie, więc z przekonaniem polecam. Jest także bardzo smaczne i co więcej, można je zabrać jako przekąskę na wynos, więc podać nie tylko od razu po przyrządzeniu, ale także na zimno jako taką swoistą sałatkę. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Przepisy, składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, w którym pokażę, jak te warzywa z patelni przygotowuję. Zapraszam. Mam tutaj pięćset gramów pieczarek, one już są obrane i oczyszczone i teraz kroję je w dowolne mniejsze kawałki, w ósemki, w plasterki, półplasterki, według uznania. Teraz jedna papryka dowolna, czerwona, żółta, zielona lub tak jak w moim przypadku biała. Myję, pozbawiam gniazdek nasiennych, kroję na ćwiartki, a następnie te ćwiartki kroję w paski. Jedna średnia cebula, obieram i kroję w półtalarki lub w piórka. Ja takie niezbyt drobne. I to w zasadzie wszystkie składniki. Szykuję jeszcze tylko ząbek czosnku i pomidory, ale to za chwilę. I na razie zaczynam smażyć pieczarki. Rozgrzewam głęboką patelnię z niewielką ilością oliwy. Ja dodaję jedną łyżkę oliwy, taką niepełną, i jedną łyżeczkę masła dla smaku i czekam, aż tłuszcz się rozgrzeje. Tłuszcz przyjemnie skwierczy i jest już rozgrzany. Uwaga, żeby go nie spalić. Dodaję pieczarki i smażę tak długo, aż puszczą sok i zmniejszą swoją objętość. Smażę na nie za dużym ogniu, co jakiś czas je mieszam, żeby się nie przypaliły, a w tym czasie szybko pokroję cukinię oraz pomidory. Jedna młoda cukinia, waga mniej więcej dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści gramów w moim przypadku, ale waga to rzecz umowna, może być trochę więcej lub trochę mniej według uznania. Ponieważ jest młoda, to yy, kroję ją ze skórką i nie pozbawiam pestek. Gdyby warzywo było starsze, to obieram i łyżką wydrążam pestki, a następnie kroję sam pozostały miąższ. Cukinię kroję w bardzo cienkie plastry ostrym nożem lub korzystam z tarki.
Gotowe i od razu szykuję też trzy cztery świeże pomidory, które w międzyczasie pokroję w plastry. Pomidory można sparzyć, obrać ze skórki i mm, od, od, oddzielić od nich te pestki, krojąc sam miąższ. Ja lubię pomidory w całości, więc po prostu w całości umyte pokroję w plasterki. Wracam do pieczarek, bo już są dobre. Mm, bardzo przyjemnie pachną, jeszcze ich nie doprawiałam, więc nadal ich nie doprawiam, tylko dodaję teraz przygotowaną wcześniej cebulę oraz paprykę. Całość mieszam i smażę tak długo, aż cebula się zeszkli. No i po kilku minutach zawartość patelni wygląda tak. Cebula zmiękła, papryka delikatnie także. I teraz jest moment, kiedy dodaję wspomniany wcześniej ząbek czosnku. Ja go zmiażdżyłam i posiekałam, ale można go także przecisnąć przez praskę. Mieszam z zawartością patelni i dodaję pokrojoną w plastry cukinię. Cukinię rozkładam równą warstwą na e, wcześniej dodanych warzywach i dopiero teraz przypruszam solą, taka solidna szczypta. Zmniejszam grzanie i pozwala, pozwalam jej się parować. Za chwilę ją przemieszam, ale najpierw zostawię ją tak na jakieś dwie trzy minuty, a w tym czasie pokroję w plastry pomidory. Pomidory pokrojone mieszam zawartość patelni. Widać, że sok z pieczarek już ładnie odparował. Danie pachnie naprawdę bardzo przyjemnie. Nie chcę, żeby ta cukinia była, była zbyt miękka, więc od razu dodaję pomidory, które puszczą sok, który następnie zamieni się w pyszny sosik. Mieszam bardzo delikatnie, żeby nie rozwalić pomidorowych plastrów. One i tak się nieco rozgotują, ale staram się mniej więcej zachować efekt. I zostawiam w ten sposób na jakieś trzy cztery minuty do czasu, kiedy cukinia zmięknie i osiągnie pożądaną przeze mnie miękkość. Nie ma być absolutnie rozgotowana, ma być taka przyjemnie al dente, lekko chrupka, ale jednak podsmażona. I wtedy wrócę i pokażę, co dalej. Sprawdzam jeden plaster cukinii. Mm. Super, o taki efekt chodzi. Całość raz jeszcze delikatnie mieszam, sprawdzam smak i na koniec doprawiam do smaku tylko solą i czarnym pieprzem. Ostatnia próba smaku.
Mm, super, przyjemnie podduszone, delikatnie chrupiące, pełnia smaku, bogactwo smaku, podkręcone solą i pieprzem. Wyłączam grzanie i podaję prosto z patelni. I gotowe, gorące, pachnące, przyjemne do rozgryzienia i naprawdę pełne smaku warzywa już na patelni. Podaję oczywiście na gorąco. Jest to świetny dodatek do dań głównych, do mięs, pieczonych ziemniaków, kasz, placków, placuszków. Naprawdę do tego, do czego lubimy tego typu warzywa podawać, ale świetnie sprawdzi się także jako danie główne, bo tak przyrządzone warzywa na ciepło są naprawdę bardzo sycącym daniem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i że Wam posmakują. Gorąco zachęcam i na koniec jak zawsze życzę smacznego. Aha, i na koniec dodam jeszcze, że można je podać jako dodatek i jako danie główne, ale świetnie sprawdzą się także jako farsz do tarty lub po prostu do rozłożonego na blasze ciasta francuskiego posmarowanego sosem pomidorowym. Na tym wykładamy te warzywa. Do tego rozkruszony na wierzchu kozi lub owczy ser. Do piekarnika zapiekamy i pyszne, sycące danie w zupełnie innej wersji gotowe. I w tej wersji także życzę smacznego.